To kolejna już próba odwołania z funkcji przewodniczącej Rady Miasta Iwony Mularczyk. Taki wniosek podczas poniedziałkowej sesji Rady Miasta złożył przewodniczący klubu radnych Koalicji Nowosądeckiej Maciej Prostko. W projekcie uchwały znalazł się także wniosek o odwołanie przewodniczących Komisji Rewizyjnej i Komisji Infrastruktury, czyli radnych Teresy Cabały oraz Wojciecha Piecha.
W związku z wnioskiem o procedowanie punktu dotyczącego pani odwołania wnoszę o ogłoszenie, o przerwanie niniejszej sesji po punkcie szóstym niniejszych obrad do czwartku do godziny 13, po to, aby pani mogła zdecydować, czy głosowanie w sprawie pani odwołania odbędzie się w trybie zdalnym czy w trybie stacjonarnym.
Przewodnicząca Iwona Mularczyk nie odniosła się jednak do wniosku o odwołanie. Sesja została przerwana, bo jeszcze przed radnym Maciejem Prostko wiceprezydent Artur Bochenek złożył wniosek o poszerzenie porządku obrad o projekty dotyczące zmian budżetowych, z którymi radni nie zdążyli się zapoznać.
To, w jaki sposób została potraktowana dzisiaj Rada Miasta Nowego Sącza, jest naprawdę skandaliczne, dając takie dwie uchwały do porządku obrad. Przekazałam wszystkim Państwu radnym, żeby Państwo radni się z tym zapoznali. Mam informację, że nie wszyscy radni byli w stanie nawet odebrać te informacje, które zostały do nich przesłane. Druga rzecz, po przeczytaniu dostaną Państwo radni także zadekretowane do poszczególnych komisji, dlatego że musi się zebrać 6 komisji, żeby zaopiniować.
W związku z tym sesję przełożono do 22 marca do godziny 15.